Jeśli myślisz, drogi widzu, że te dzikie stworzenia istnieją tylko po to, by stać się czyjąś zdobyczą, jesteś w ogromnym błędzie. Dziki to nie tylko ofiary, ich siła dorównuje największym drapieżnikom na ziemi i absolutnie nie ustępują im pod żadnym względem. Dziś pokażę ci dowody. Przygotuj się, bo to będzie prawdziwa lekcja dzikiej natury. Rodzina dzików cieszy się piękną pogodą, zupełnie nieświadoma niebezpieczeństwa, które czai się w pobliżu. W ciszy i skupieniu zbliża się krokodyl, głodny drapieżnik, który postanawia zaatakować jedno z młodych. Bez wahania rzuca się na malucha, licząc na łatwą zdobycz. Jednak jego plan kończy się fiaskiem. Młode błyskawicznie uciekają, a matka pełna odwagi rzuca się na napastnika i z ogromną siłą odpycha go od swojej rodziny. Krokodyl zostaje pokonany, nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Ze wstydem wycofuje się, wiedząc, że lepiej będzie poszukać posiłku gdzie indziej. Silna lwica dostrzegła kolejnego dzika i bez chwili namysłu rozpoczęła pościg. Choć wcześniej przyjęła taktykę ukrycia i zaskoczenia, tym razem postawiła na bezpośredni atak. Mimo wszystko nie udało jej się go schwytać. Dzik okazał się niezwykle silny. Stanął na nogi i zdołał uciec, mimo że lwica próbowała dorównać mu prędkością. W tej walce to dzik okazał się zwycięzcą. Może lwica powinna była przyjść z towarzyszką. Wtedy polowanie mogłoby zakończyć się sukcesem. W innych sytuacjach również dumny lew zamienia się w pokonanego, bez cienia wątpliwości. Tym razem to dzik przejmuje inicjatywę. Z odwagą rzuca się na króla dżungli, który zamiast walczyć, cofa się ze strachem w oczach. Przed nim stoi nieustraszony wojownik. Odważny dzik, który nie boi się żadnego przeciwnika. To moment, w którym role się odwracają. To nie lew dominuje, lecz zwierzę, którego nikt by się nie spodziewał. To gepard ukrywał się w wysokiej trawie, czekając cierpliwie na właściwy moment. W tym czasie matka dzika wraz ze swoimi młodymi spacerowała spokojnie, nieświadoma zagrożenia. Gdy drapieżnik uznał, że nadszedł czas, rzucił się do ataku. Najszybsze zwierzę lądowe dogoniło jednego z malców, chwytając go w swoje szczęki. Ale wtedy nastąpiła reakcja, która mogła zaskoczyć nawet jego. Rozwścieczeni rodzice rzucili się na geparda z taką siłą, że dosłownie poderwali go w powietrze. Uderzenie było miażdżące. Gepard wypuścił młodego dzika i został zmuszony do odwrotu. Dziki nie tylko ocaliły swoje dziecko, pokazały, że odwaga i determinacja to ich znak rozpoznawczy.
W jednym z zamkniętych obszarów, gdzie hoduje się dzikie zwierzęta, umieszczono dzika wraz z jego młodym. Jednak w tym samym miejscu znalazł się także inny drapieżnik, waran z Komodo, jeden z najbardziej niebezpiecznych gadów na świecie, który sieje postrach wśród zwierząt. Kiedy potężny waran postanowił zaatakować młodego dzika, wszystko potoczyło się błyskawicznie. Ale jak to bywa u dzików, matka nie zawahała się ani chwili. Z ogromną siłą ruszyła na napastnika, odparła jego atak i zdołała ochronić swoje dziecko. To kolejny dowód na to, że w świecie dzikiej przyrody nie ma miejsca na słabość, a matczyna odwaga potrafi stawić czoła nawet najgroźniejszym potworom. Na sawannie rozgrywa się kolejna scena, bardzo podobna do poprzedniej, lecz tym razem przeciwnikiem nie jest gad, a przebiegły hiena. Ten drapieżnik popełnił jednak poważny błąd w ocenie swojej potencjalnej ofiary. Hiena zaczęła śledzić samicę dzika i jej młode, licząc na to, że w pewnym momencie zdoła porwać malca. Przez długi czas podążała za nimi, coraz bardziej pewna swojego planu. Ale cierpliwość matki miała swoje granice. W pewnej chwili odwróciła się i z determinacją zaatakowała prześladowcę. Hiena, zaskoczona siłą i odwagą samicy, rzuciła się do ucieczki. Gdzie podziała się cała jej odwaga? Teraz wyglądała jak tchórzliwy przegrany, bo w obliczu prawdziwej siły matczynego instynktu nawet najpodlejszy drapieżnik musi ustąpić. Spójrzcie tylko na tego nierozsądnego psa, który postanowił zademonstrować swoją dominację wobec dzika. Najwyraźniej uwierzył, że może mu dorównać. Ale dzik szybko pokazał mu, jak bardzo się mylił. Lekcja, którą otrzymał, była bolesna i bardzo wyraźna. Dzik zaatakował go kilkukrotnie, a każde uderzenie było pełne siły i gniewu. Gdyby ten pies wiedział, co go czeka, nigdy nie zbliżyłby się do tego terytorium i zapewne już nigdy tego nie zrobi. Aby naprawdę zrozumieć, jak potężne jest uderzenie dzika w biegu, musicie zobaczyć to nagranie z kamery monitoringu przy jednym z domów w Indiach. Rozpędzony dzik wpadł z ogromną siłą na metalową bramę. I co się stało? Brama została wyrwana z zawiasów i runęła na ziemię. A dzik, jak gdyby nigdy nic, nie doznał najmniejszego uszczerbku. Po prostu pobiegł dalej i przeskoczył wysoki mur, kontynuując swoją drogę. Gdyby to był lew, pewnie zatoczyłby się i padł na ziemię z wstrząsu. A to właśnie siła głowy dzika, drogi widzu. Prawdziwy pancerz natury.
Stado agresywnych psów otacza dzika ze wszystkich stron. Są liczne, głośne, pewne siebie, ale dzik stoi niewzruszony. Zamiast paniki pokazuje siłę i gotowość do walki. Broni się z determinacją, nie dając się przestraszyć. I mimo ich liczby oraz wrogości, ani jeden pies nie odważył się go ugryźć. Nikt nawet nie dotknął dzika. To pokazuje, jak ogromny respekt budzą dziki w świecie zwierząt. Ich siła, postawa i odwaga sprawiają, że nawet najbardziej zawzięte psy dwa razy się zastanowią, zanim podejmą próbę ataku. Biedne psy, dużo hałasu, ale żadnej odwagi. To jeden z najrzadszych i najbardziej zaskakujących momentów, jakie można zobaczyć. Pojedynek między dzikiem a zwykłą świnią hodowlaną. Tak, dobrze słyszeliście. Na tym nagraniu widzimy starcie dwóch potężnych rywali. Dzikiego wojownika z lasu i udomowionego mieszkańca gospodarstwa. Oba zwierzęta walczą z pełnym zaangażowaniem, używając całej swojej siły i masy, ale z czasem staje się jasne, kto ma przewagę. To nie dzik, lecz właśnie świnia. Z determinacją wypiera dzika z pola bitwy, zmuszając go do odwrotu. Dziki ucieka, zostawiając za sobą swoją dumę. To prawdziwe upokorzenie. Kto by pomyślał? Dziś to dzik musiał uznać wyższość zwierzęcia, które zwykle kojarzymy z leniwym życiem na farmie. To właśnie nazywam prawdziwą walką o przetrwanie i dążeniem na szczyt. Na nagraniu widzimy dzika, który zmaga się z trudną przeszkodą, niemal niemożliwą do pokonania. Wspina się z determinacją, kurczowo trzymając się podłoża, by nie spaść. W każdej chwili grozi mu upadek, ale za każdym razem, gdy wydaje się, że przegra, mobilizuje resztki sił i ratuje samego siebie. To przykład, że nawet w świecie zwierząt wytrwałość i odwaga mogą prowadzić do zwycięstwa, niezależnie od przeszkód. Na zakończenie dzisiejszego filmu niezwykła scena z Indii, gdzie dzik wtargnął do biura pełnego pracowników. Wyglądał na zagubionego, ale efekt jego obecności był komiczny. Jedno zwierzę wystarczyło, by wywołać totalny chaos w całej firmie. Zobaczcie sami, jak wszyscy pracownicy wpadli w panikę. Nikt nie odważył się zareagować, nikt nie miał odwagi, by go zatrzymać. Trzeba przyznać, ja na ich miejscu pewnie też bym uciekł. Na szczęście dzik sam znalazł wyjście i spokojnie opuścił budynek tą samą drogą, którą wszedł. Tak kończy się nietypowa wizyta nieoczekiwanego gościa.
I jak, drogi widzu, czy teraz nadal uważasz, że dziki to tylko łatwa zdobycz? Dziś widzieliśmy ich siłę, odwagę i zdolność do walki z najgroźniejszymi drapieżnikami. To nie są zwykłe zwierzęta, to prawdziwi wojownicy dzikiej przyrody. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować kanał i napisać w komentarzu, która scena zrobiła na tobie największe wrażenie.